Never-0-Cucumber, Order Biscuit, Głuche Święta, na featuringu przyjaciele. Tak. Yeah. Order dziś na święta głuche zaprasza was na oglądanie trzynastek, to najlepszy czas. O Klaudii Marze, ciągle mi się śni. Panie gwiazdorze, przynieś ją mi już dziś. Przynieś mi ją dziś.
Never-0 to święta głuche, zakładam frak i wiążę muchę. W te święta kupię Belce piękne sanie, potem zrobię śniadanie. Głuche święta, niech tak się stanie.
Hej, to ja kozik, zerwałem z agatą, nazywają mnie ratatą, była dla mnie tatą, więc obrzydzało mnie całowanie jej. Teraz radości chcę, lecz nie umiem, uczucia mam jak Hania w płot, tu kozi ziom, wesołych świąt.
Od grubej warstwy śniegu jest mokry dach. Ja mokry ach, ja znikam bach. Kocham was, jam wasz brat. Głuche święta, o tak.
Głuche święta, ten czas każdy pamięta. Głuche święta, historia niepojęta. Głuche święta, zapach miłości mięta. Głuche święta, to głuche święta.
Tu geniusz Lewi, opowiem wam o sile świąt, jak fizyk wielki obliczę kąt, głuche zadania dzisiaj liczę, ej ba, na choince znicze.
To jest zwrotka Wu, śpiewa tu, ja nie wiem, co oni chcą ode mnie znów. Ja Wu, siedzę tu, wiem, że to święta snu. Motoruję, podróżuję, głuche święta głów. A, to dzieje się tu, moc panka napełnia nas, to ba, tu w las.
Rzucam, ba, nazywam się Ba, to imię każdy zna, bo ja i A znam cały świat, to znak. Ja wiem, jak powiedzieć głuche święta spak, ateiś ehuk, o tak, ba on track, kocham świąt smak, yeah.
A, A, Ane, to święta zakochane udaje plamę, a dla robi zamęt, kałdoś ma wylane, Marta wydybane, wożę się starym karawanem, sierki malowanym, wszystko zgodnie z planem, Polska, A i atrament.
Głuche święta, ten czas każdy pamięta. Głuche święta, historia niepojęta. Głuche święta, zapach miłości mięta. Głuche święta, to głuche święta.
Tu rodzyn jak Mikołaj, zapraszam was na grilla. Tu rodzyn, tu święta, tu ważna każda chwila. Jabłona moja żona i cała ma rodzina. Uważa, by każdego wesoła była mina.
Ta, ta, basuj dziwko, ta, rób to szybko, muszę iść na piwko. Święta na piździe, święta z wódką, czas pić, bo żyje się krótko. Miłość, radość, renifery, piękno tęcza i bajery, piana!
Kom, pokażę wam swój dom, bo w nim święta są. Słyszysz to? To dźwięk trąb, trąbek zoo.
Kto to trąbi?
Król Lew z bombkami. Czy jesteście z nami wszyscy zakochani?
No kurna! Tak!
Tutaj znowu Tom, żegnam cię ziom, o war ho.
Very good, kurwa, głuche święta, na stadionie stoję. W tą świąteczną noc w Jaglineju zbieram bale, to potężna moc, yeah, wykrzyczeć rano na meczu wesołych świąt. Gieksa wygrała, a mnie poraził prąd, yeah, prąd, głuchy świąt, yeah.
Głuche święta, ten czas każdy pamięta. Głuche święta, historia niepojęta. Głuche święta, zapach miłości mięta. Głuche święta, to głuche święta.
Głuche święta, ten czas każdy pamięta. Głuche święta, historia niepojęta. Głuche święta, zapach miłości mięta. Głuche święta, to głuche święta.